No i ja...
Ej,
Tego się nie da. Wow, ale ledwo. Jest! Jest! Brawo! Jest! Dam radę. Mam złoto. Co teraz?
tak, jestem.
To teraz mnie tepnijcie do was.
Do niego chyba, bo ja jeszcze skaczę po sztylu.
XotreX, tepnij mnie. O! Hi.
Kiwam w odbyty.
Idź i nie spadnij.
Ja się boję. <laughs> Spociły mi się ręce.
Nie.
Fuj.
Ty pierwszy pójdziesz. Wróć się.
Dobra, dobra.
Bo ja się boję.
Uuu, jak wysoko. Ale jaka ekstaza, ludzie. O, skrzynka. Mam lagi, nie mogę jej otworzyć. Nie pokazuje, że...
Gdzie ty masz skrzynkę?
O. Nie, była tu na górze.
Ja nie ogarniam tych skrzynek w ogóle. Ale fajne. Ja myślę, że już jest koniec, nie? A tu jeszcze ile tego jest? O, drzwi.
Człowieku. Oni to chyba z godziny nagrywali.
Aha, drzwi.
No pixi! Idź. Aha, to ja mam lagi. Sorry.
O mój Boże.
<laughs>
Ale fajne.
Miałem trofkę.
4 złota.
O Jezus!
Mam 13 złota, ile wy macie?
Ja mam jeden.
Chyba jeden. No.
Aż sentin?
No jeden. Ukradłeś mi.
Ej, to już jest chyba koniec.
Ty w dupę lawa! I co było w tej skrzynce tu?
No to idź.
Tak, to jest koniec.
O,
Przeszliśmy!
shit! Weź mi dupę z głowy.
Dobra.
Coś tam.
Sentin, dawaj złoto.
Co?
Dawaj złoto. Tyle ile masz. Ale masz dużo? Pixi, dawaj złoto.
No mówiłem, że jeden. Koniec? Ale to jest znak zapytania.
To mam.
No Pixi, daj złoto.
Nie, nie mam. Nie mam.
Nie masz?
Nie.
A mówiłem, że masz jedno.
Ej, no 5 zostawiliśmy.
No dobra, mam. Pewnie zginęłam wtedy. To mi wzięli.
Nie no, nie wypadło ci.
No.
Sentin, gdzie leziesz?
Patrzę.
Dobra, to już jest koniec, no. No to trzeba się pożegnać, tak?
No.
No.
No to moje... Moment, okej. Ej, tu na tej górce tak fajnie będzie.
No dobra.
Pożegnamy się ładnie.
Aż tam mamy iść?
No ładnie.
No Sentin se coś wymyśla. Dobra, no już. Każdy się żegna.
Kobiety przodem.
Pa, pa!
Ej, tam TNT wybuchło. A,
Tak, wiem. Sentin ma coś do powiedzenia?
tak. Tylko jedno. I wanna fly!
Tak, a ja bym chciał powiedzieć, że już się będę z wami... Będziemy się z wami żegnać. Kurde. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, ewentualnie kolejnych escape'ach. Mam nadzieję, że w tej samej brygadzie lub więcej osób będzie. I ja was nie podpuszczę, ale subskrybujcie. No to nara.
Narazka! Idę teletubisia zakopać!
Pa!
Aha!
Zrób jeszcze niżej raz.
<laughs> Śmieszne.
Narka.
Dobre.